Cześć, dzień dobry, witam. Nazywam się Piotr i zapraszam Was na program Cyrk Ty-Wy, przygotowany przez Fundację Sieć Pedagogiki Cyrku. Zapraszam. Chcieliśmy Was bardzo serdecznie zaprosić i zachęcić do wspólnej zabawy w cyrk. Jak wiecie, może nie jest to łatwa sztuka, ale każdy znajdzie na pewno coś dla siebie i czegoś nowego się dowie i ciekawego. Nauczymy się podstaw żonglowania, nauczymy się na rękach wstawania, nauczymy się może jakichś magicznych sztuczek, kto wie. Będziemy się spotykać z naszymi instruktorami w różnych częściach kraju. Będziemy odwiedzać Lublin, będziemy odwiedzać Wrocław, będziemy odwiedzać Kraków. Ja jestem akurat w Gliwicach, a może to nikogo nie zachwyca. Zostańcie z nami, bądźcie z nami i ćwiczcie dzielnie. Ja już dłużej nie czekam, nie zwlekam, zatem, kochani, jesteście gotowi? Zaczynamy! Słuchajcie, żonglerka to niełatwa sztuka. I wiem coś o tym, bo czasem żongluję, chociaż nie wszystko mi pasuje. Ale wy możecie się szybko nauczyć. Niemniej jednak, żeby zacząć, to co trzeba zrobić na początku? Żeby zacząć od początku. Od czego trzeba zacząć? Od początku. W związku z tym zaczynamy od... Wiem, od czego zaczynamy. Na początku zawsze się rozgrzewamy. Dlatego już teraz przekazuję głos do pani instruktorki. Halo, halo, Madziu, halo, halo. Hala. Hala, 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 hala. Nie słyszę. Może się inaczej do niej przeniesiemy. Jakoś tak magicznie. Halo, halo, Madziu. Halo, halo. A, to cały czas ja. A, to jeszcze raz. Halo, halo, Madziu. Halo, halo.
Halo? Halo? Widać mnie? Słychać? Cześć! Dzięki, Piotrek, za głos. Poprowadzę dla Was rozgrzewkę. Najpierw upewnijcie się, czy macie wokół siebie wystarczająco miejsca, że jak poruszacie rękami, to w nic nie uderzycie. Jak już wiecie, że jest w porządku, to zaczniemy sobie prawą ręką krążenia do przodu. Najpierw zrobimy sobie kilka takich zwykłych krążeń, ale za chwileczkę dodamy sobie taki ruch. Wygląda to w ten sposób, że jak spada Wam ręka w dół, uginacie łokieć, Wasza dłoń kieruje się w stronę klatki piersiowej. Jak już jest blisko, opuszczamy łokieć w dół i znowu otwieramy rękę.
Czyli ręka, dłoń spada w dół, uginamy łokieć, opuszczamy łokieć i prostujemy. Zróbmy sobie jeszcze 4. Dobrze, to teraz druga ręka. Krążenie do przodu. I teraz dodajemy ugięcie. Czyli w momencie, jak ręka spada w dół, uginamy łokieć. Dłoń jest blisko klatki piersiowej, opuszczamy łokieć w dół i otwieramy. Świetnie. No to teraz dwie ręce razem. Możemy sobie zrobić troszeczkę wolniej na początek. Okay. I jeszcze ostatnia wariacja tego ćwiczenia na dzisiaj. Idziemy rękami na zmianę. I najpierw jedna ręka się ugina w momencie, gdy spada w dół, i później druga. W początku możemy to robić wolno, tak żeby poczuć to, w którym to jest momencie, a później, jak już czujecie, możemy troszeczkę przyspieszyć. Super. To ćwiczenie jest fajne, bo nie tylko rozgrzewa Wasze ręce, ale też Wasze półkule. Wzmacniamy tutaj naszą koordynację. Przejdziemy sobie do następnego ćwiczenia. Stajemy troszkę szerzej. Na tyle, żebyście się czuli komfortowo. Nie musi być super szeroki rozkrok, ale im jest wężej, tym jest też troszkę trudniej w tym ćwiczeniu. Opuszczamy nasze tułów w dół, łapiemy się za łokcie i sobie luźno wisimy. Bujamy się delikatnie w lewo i w prawo. Pilnujcie, żeby wasza głowa nie była zadarta do góry, ale żeby była rozluźniona. Możecie troszeczkę pomachać nią w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu. I wracamy do bujania. Ja stanę bokiem, żebyście lepiej widzieli. W tym ćwiczeniu ważne też jest, żeby wasze biodra nie były daleko w tyle, więc przenosimy ciężar ciała delikatnie na palce. Ale na tyle, na ile jesteście w stanie utrzymać, żeby nie spadać. Zmieniamy teraz, łapiemy za drugi łokieć i bujamy się delikatnie do przodu i do tyłu. Głęboko oddychamy, kolana trzymamy proste.
Możemy sobie jeszcze wrócić do tego ćwiczenia w lewo i w prawo. Ok, rozluźniamy ręce i powolutku najpierw zginamy kolana i potem powoli wstajemy. A teraz magicznie znów przenosimy się do studia.
O, ho, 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 ależ to była rozgrzewka. Dziękuję Ci, Madziu, bardzo serdecznie. Dzięki, dzięki. No, mam nadzieję, żeście się już nieźle rozgrzali i teraz jesteście gotowi na dalszą naukę cyrkowania. Zatem co? Lecimy dalej? No to lecimy. Ziu!
Cześć, witamy Was serdecznie z Wrocławia. Jest dzisiaj ze mną Kamil.
A ze mną dzisiaj jest Piotr.
Na dzisiejszej lekcji nauczymy się podstaw żonglerki. Wykonamy szereg ćwiczeń, które przygotują nas do żonglowania trzema piłkami. Ale na początek spróbujemy się pobawić bez piłki. Chciałbym Wam powiedzieć, że bardzo ważne na początku w żonglerce jest nie tylko technika wyrzutu piłek, ale także przygotowanie naszego ciała. Nasze ciało musi być odpowiednio przygotowane do tego, żeby uczyć się żonglerki. Przede wszystkim nie możemy być spięci. Nasze ciało musi być rozluźnione. Również bardzo ważny jest oddech. Nie możemy przyspieszać oddechu. Nasz oddech musi być cały czas taki jak na co dzień. Miarowy, równiutki. I to nam bardzo pomoże podczas żonglerki. Bardzo ważna jest postawa naszego ciała. Otóż stopy mniej więcej na szerokość ramion, kolana mamy delikatnie ugięte i dłonie nasze ręce trzymamy przed sobą. Tutaj będą piłeczki, tutaj będziemy podrzucać piłeczkami. Nasza głowa również jest zaangażowana do pracy. Wykonajmy takie jedno wspólne ćwiczonko bez piłeczek. Przyjmujemy tę naszą pozycję, czyli jeszcze raz przypomnę. Stopy na szerokość ramion, kolana delikatnie ugięte, ręce przed sobą, głowa jest gotowa, ciało jest rozluźnione, nasz oddech jest równy i spróbujmy sobie wyobrazić żonglowanie trzema piłkami. Na 3, 2, 1 każdy z Was ma sobie wyobrazić, że żongluje trzema piłkami. Wyobraźcie to sobie. A więc 3, 2, 1. Żonglujemy. Tak? Pamiętajcie o oddechu. Jesteśmy rozluźnieni.
Tak? Nie ma więc napięć i żonglujemy. Wyobrażajcie sobie, że macie trzy piłki, które przerzucacie. To jest bardzo ważne ćwiczonko, bo pozwala nam zrozumieć, na czym tak naprawdę polega żonglerka. Kończymy naszą wirtualną żonglerkę, naszą żonglerkę za pomocą wyobraźni. Odkładamy trzy piłki i teraz przystępujemy do pracy, do ćwiczeń z jedną piłeczką. Już mam jedną piłeczkę i na początek musimy przyzwyczaić się do tej piłki. Nasze dłonie, nasze oczy, nasza głowa musi sobie tą piłeczkę zakodować. I przyjmujemy naszą pozycję, żonglujemy. Przerzucamy z prawej do lewej, z lewej do prawej. Pamiętajcie o pozycji, pamiętajcie o oddechu. Tak? Możemy przerzucać w takiej płaszczyźnie, ale możemy również w takiej. Czyli przerzucamy, przerzucamy. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na początku. Jeżeli Wam coś nie wyjdzie, piłka Wam spadnie, nie przejmujcie się. Bardzo ważne w żonglerce jest umiejętne podnoszenie piłki z podłogi. Będziecie to robić bardzo wiele razy. Naprawdę wiele razy. Także nie przejmujemy się, podnosimy szybko piłkę i zaczynamy ćwiczyć od nowa. Musimy być uparci. Tak? Gdy już opanujemy sobie rzucanie jedną piłką z lewej do prawej, z prawej do lewej, proponuję kolejne ćwiczonko. Wykonamy to samo, ale wtedy jedna z rąk będzie Wam schować się po boku. Teraz kolejne ćwiczonko na koordynację. Spójrzcie teraz na to ćwiczonko. Ćwiczymy koordynację. Na początku może Wam się troszkę mieszać, bo angażujecie również w to nogi. I na początku może Wam to nie wychodzić, ale nie przejmujcie się. Po kilku powtórzeniach powinno być już dobrze. Dobrze, skoro mamy to ćwiczonko, jeżeli to już Wam będzie wychodzić, teraz proponuję Wam już ostatnie ćwiczonko z jedną piłką. Będziemy przerzucać z prawej do lewej i klaskać. Spójrzcie.
Dzisiaj właśnie zademonstruję Wam poprawną technikę do żonglowania dwoma piłkami. Jak pewnie wielu z Was zaczynało swoją karierę żonglera od żonglowania na dwie piłki w taki sposób. To jest niestety błąd. To jest dobre ćwiczenie zaczynające trik, który jest już zaawansowany, nazywa się shower, czyli prysznic. A wygląda w taki sposób. Naszym zadaniem jest się nauczyć kaskady, czyli żonglowania takiego, w taki sposób. I żeby dobrze nauczyć się kaskady, musimy opanować żonglowanie na dwie piłki w taki sposób. Pierwszym naszym ćwiczeniem, które sobie wykonamy do żonglowania na dwie piłki, jest przerzucenie z jednej ręki do drugiej piłki i z powrotem drugą piłkę tak samo. Wygląda to w taki sposób. Rzut, rzut, złap, złap. Możecie sobie mówić na głos, będzie Wam wtedy prościej. Rzut, rzut, złap, złap. Rzut, rzut, złap, złap. Bardzo ważną kwestią jest to, żeby nie wyrzucać piłeczek naraz, tylko żeby wyrzucić najpierw piłkę z jednej ręki do drugiej i za chwilę, jak już ta piłka będzie mniej więcej na wysokości waszego czoła, już w tym najwyższym punkcie, wtedy dorzucamy następną piłkę. Hop, hop. W taki sposób. Jeżeli to opanujecie, wtedy będzie Wam już prościej opanować następne triki, które Wam pokażę do żonglowania na dwie piłki. A jest to na przykład podrzucanie piłek pionowo do góry i wyłapywanie ich. W taki sposób. Hop, hop. Wydaje się proste, prawda? Musicie sami spróbować, żeby uwierzyć, że troszkę czasu Wam jednak zajmie. Ale tak jak właśnie Piotrek przed chwilą wspomniał, musicie być bardzo cierpliwi i mieć swój upór w tym, żeby nie poddawać się po próbie, jeżeli nie wyłapiecie swoich piłeczek. Dobrze, teraz przechodzimy do następnego ćwiczenia. A jest to przerzucanie piłeczek, podrzucanie do góry i masowanie się po brzuszku. Czyli hop, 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 hop. Widzicie? To jest bardzo trudne na początku, ponieważ do tego trzeba mieć bardzo dobrą koordynację. Hop. Gotowi? Do następnego ćwiczenia? Dobrze. Piłeczki i podnosimy nogę do góry. Tak samo jak przy podrzucie z jedną piłką. Ok? Dobra. Zaczynamy. Hop. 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 Starajcie się podnosić obydwie nogi do góry, nie tylko jedną.
Hop. Następnym ćwiczeniem będzie taki sam podrzut, tylko z klaśnięciem. No, to już jest wyższa półka. Jesteście na to gotowi? Dobrze, więc startujemy. Hop, hop, hop. I to jest już nasz ostatni trik, który powinniśmy się nauczyć. I bardzo ważną kwestią jest to, o której nie możecie zapomnieć, żeby triki, które wykonujecie rozpoczynając je z prawej ręki, rozpoczynać je także z lewej.
Na początek być może ktoś z Was nie ma piłeczek, ale kompletnie się tym nie przejmujcie. Aby zacząć żonglować, nie potrzebujecie piłeczek. Możecie zacząć na przykład swoją przygodę z żonglowaniem, mając skarpetki. Popatrzcie, ja mam 3 skarpetki zwinięte w taki kłębuszek. Popatrzcie, też się da nimi żonglować, tak? Nie potrzebuję piłeczek. Kolejną rzecz. Idźcie do kuchni. Sprawdźcie, co macie w kuchni. Może tam macie też jakieś potrzebne Wam rzeczy. Na przykład, tak, to warzywo nazywa się cebula i tą cebulą też możecie żonglować. Naprawdę. Popatrzcie. Wezmę sobie dwie skarpetki, dwie pary skarpetek i cebulę. Popatrzcie. Życzymy Wam powodzenia. Dziękujemy Wam za dzisiaj i oddajemy głos do studia. Piotrze.
<laughs> Złapałem, złapałem. Dzięki, dzięki, dzięki Piotr, dzięki Kamil. To była naprawdę fajna lekcja żonglowania. Słuchajcie, to są nasze początki. Nie zrażajcie się zbyt szybko. Naprawdę, trzeba być odrobinę cierpliwym. No i przy jeszcze odrobinie ćwiczeń na pewno zrobicie postępy. Słuchajcie, ja wam też pokażę jeszcze jedno dobre rozwiązanie. Jeśli nie wychodzi wam rzucanie i łapanie, to możecie sobie poćwiczyć. Powiem wam w tajemnicy, też znajdziecie coś takiego w kuchni. Uwaga, niezwykłego. A? Widzicie? Zobaczcie. Taki sobie woreczek foliowy. Lekki, zwiewny. Uhu. O, właśnie. Worki foliowe mogą również służyć wam do żonglowania. Podobnie jak cebula zresztą. Prawda, Piotrek? Dokładnie. I skarpetki. Tak jest. A, <laughs> jeszcze, zobaczcie. To przynajmniej szybko nie spada. Wystarczy lekko podrzucić do góry. O, lekko podrzucić do góry. O.
Ta żonglerka, ta żonglerka. Wcale nie jest taka lekka, ale szybkie, szybkie rozluźnienie. Słuchajcie, bardzo was proszę, stańcie przede mną. Tu, ściągam kapelusze. Ha. Słuchajcie, zróbmy sobie szybkie ćwiczonko, żeby nasz mózg troszeczkę ochłonął. Proponuję, dobra, może nie ochłonie, ale niechże on jeszcze się trochę pogimnastykuje, dobra? Słuchajcie, uwaga. Podnosimy ręce do góry. Prawa ręka w górę, lewa ręka w górę. Prawą ręką dotykamy lewego ucha. Uuu. Lewą ręką dotykamy czubka głowy. Uuu. Prawą ręką dotykamy brody. Lewą ręką dotykamy prawego ucha. Uuu. Prawą ręką dotykamy lewego oka. O. Lewą ręką dotykamy prawego oka. Czekaj, bo nic nie widzę, nic nie widzę. Dobra, dobra, ściągaj ręce. O. To nie miało być tak. Spróbujmy takiej sztuczki. Prawą ręką dotykamy nosa. Tego na środku. Nosa. A lewą ręką na krzyż dotykamy prawego ucha. Tak jest. Niech każdy słucha. Lewą ręką prawego ucha. Na raz, dwa, trzy klaszczemy w dłonie i zmieniamy ręce. Jesteście gotowi? Na raz, dwa, trzy klaszczemy w dłonie i zmieniamy po stronie. Raz, dwa, trzy, hop! Zmiana. Raz, dwa, trzy, hop! Zmiana. Raz, dwa, trzy, hop, zmiana. Raz, dwa, trzy, hop, zmiana. Raz, dwa, trzy, hop, zmiana. Zmiana. Hop, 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 hop. No właśnie. Udało wam się? Świetnie! Zadajcie to ćwiczenie kolegom i koleżankom na podwórku. Ciekawe, jak sobie poradzą. <laughs> Uhu! Ha! Ha, ha, ha! Super! Cieszę się, że jesteście z nami. Zostańcie, bo za chwilę będzie coś naprawdę ciekawego. Przeniesiemy się do miejsca magicznego. No, chcecie? Ja też chcę. Uwaga, zatem przenosimy się do Krakowa. Zobaczymy, co tam Patryk dla nas chowa. Halo, halo, Patryku! Uuu!
Łopa! Cześć, witajcie wszyscy w moim cyklu Magiczna Sztuczka, którą pokażę, ale jej nie wytłumaczę. W tym cyklu pokażę wam magiczne sztuczki, ale ich nie wytłumaczę. Do dzisiejszej sztuczki potrzebne nam będą dwa przedmioty. Jeden i drugi. Jak pewnie zauważyliście, te przedmioty mają kształt walca. Pamiętajcie, nie mogą być za duże, nie mogą być za małe, tak żeby mieściły nam się w palcach. Wkładamy sobie nasze walce Między kciuk a palec wskazujący. I teraz próbujemy. O! Trzymamy i próbujemy. To nie idzie. Oj, coś się nie udało. Spokojnie, to się wytnie. To może w ten sposób. O! Też nic. To może zrobimy troszkę inaczej. Yep. I opa! W cyrku niemożliwe zawsze jest możliwe. Pamiętajcie o tym. Bądźcie dzielni, wytrwali i ćwiczcie. Zdarzą się wam potknięcia, ale ich nie należy unikać. Powodzenia! Ja tymczasem będę znikać.
Wow! Dziękuję Ci, Patryk. To była naprawdę magiczna sztuczka. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszamy na nasze kolejne spotkania. Wy natomiast nie poddawajcie się. Ćwiczcie dzielnie i odważnie. Szukajcie, próbujcie. Czasem się nie uda, a jak nie uda, to co? Kolana. Dlatego zapraszam do ćwiczeń panią i pana. Bo jak to mówią, kto wykonuje ćwiczenia, ten w mistrza się zmienia. Powodzenia! Pa!